Nie tak powinna kończyć się historia samochodu, który miał być nowoczesnym, eleganckim i komfortowym krokiem w XXI wiek francuskiej motoryzacji. A jednak dziś stoi tu zapomniana, zniszczona, porzucona. Nawet laweta uznała, że nie warto się fatygować, a przecież Laguna II królową lawet była, o czym świadczą liczne memy, które nawet dziś można znaleźć bez problemu w internecie. Witam Was na kanale Parking Polska w kolejnym odcinku, w którym omówimy sobie drugą generację Laguny. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, możecie zrobić to teraz, wrzućcie też lajka i komentarz, żeby materiał dotarł do większej liczby fanów motoryzacji. Renault Laguna II. Samochód, który miał zdefiniować nową erę dla francuskiego producenta. Ultra bezpieczna, naszpikowana elektroniką, odważna stylistycznie i z całkiem niezłymi silnikami. Musicie przyznać, że chociaż druga generacja Laguny debiutowała w 2001 roku, to jednak przykro się patrzy, że w sumie kawał fajnego auta został porzucony i potraktowany w tak brutalny sposób. Jak się przyglądam, to pomijając dewastację, ten samochód nie wygląda nawet tak tragicznie. Nie widzę korozji, bo co ciekawe, Laguna była całkiem nieźle zabezpieczona, posiadała ocynkowane panele blacharskie, maska była wykonana z aluminium, błotniki z tworzywa sztucznego, a wnętrze, chociaż wystawione na działanie warunków zewnętrznych i robiące za schronienie dla bezdomnych kotów, nadal jest w relatywnie niezłym stanie. Historia Renault Laguna zaczęła się w 1994 roku. Laguna pierwszej generacji zastąpiła model Renault 21. Była nowoczesna, wygodna i szybko zdobyła popularność w Europie. W drugiej połowie lat 90., kiedy na naszych drogach dominowały małe i duże Fiaty oraz Polonezy i Żuki, była niedoścignionym szczytem marzeń wielu kierowców, a jej obecność na ulicy przyciągała wzrok niczym najnowszy model Mercedesa w dzisiejszych czasach. Tymczasem Francuzi postanowili pójść o krok dalej i w 2000 roku zaprezentowali zupełnie nowy styl, zrywający z obłością lat 90. Laguna II czerpała inspirację z prototypu Renault Initiale z 1995 roku. Jego awangardowa sylwetka i futurystyczne detale znalazły odbicie w nowym modelu. Laguna II wyglądała więc świeżo i nowocześnie, wręcz futurystycznie jak na swoje czasy. Można śmiało powiedzieć, że wyznaczała nową erę designu na miarę XXI wieku. Autem tym jeździł nawet sam Jason Bourne w filmie Tożsamość Bourne'a.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Jako że film był z 2001 roku, to trafiła mu się zupełnie nowa sztuka. Z przodu Laguna przyciągała wzrok wyostrzonymi reflektorami zachodzącymi na boki, które płynnie łączyły się z elegancko opadającą maską zakończoną charakterystycznym noskiem z logo Renault. Na środku niewielki grill z delikatną srebrną listwą, która dodawała całości elegancji i nowoczesnego sznytu.
Linia boczna była spokojna i wyważona, bez przesadnych przetłoczeń, ale z subtelnym załamaniem biegnącym przez całą długość nadwozia. Okna zwężały się ku tyłowi, nadając sylwetce dynamiczny charakter. Tył Laguny był łagodnie zaokrąglony, z linią bagażnika tworzącą naturalny spoiler. Z tyłu szerokie poziome lampy zachodzące na boki auta. Całość sprawiała wrażenie spójnej, zwartej i aerodynamicznej sylwetki zamkniętej w eleganckim nadwoziu typu liftback. Oczywiście Laguna II występowała również w wersji kombi o nazwie Grand Tour. Warto też wspomnieć, że samochód dzielił płytę podłogową z Nissanem Primerą. Do tego Laguna drugiej generacji była naszpikowana nowoczesnymi rozwiązaniami, które na początku XXI wieku robiły ogromne wrażenie. Była jednym z pierwszych samochodów w swojej klasie, który zamiast tradycyjnego kluczyka oferował kartę, cienką, plastikową, przypominającą kartę kredytową. Dzięki niej można było otworzyć auto, zamknąć je, a także za pomocą przycisku start-stop uruchomić silnik. Dla wielu kierowców był to wtedy efekt wow rodem z filmów science fiction i trzeba przyznać, że robiło to wrażenie. Pod maską Laguny II znalazła się dość szeroka gama jednostek napędowych, zarówno benzynowych, jak i wysokoprężnych. Oferta zaczynała się od podstawowego wolnossącego 1.6 16V, który choć nie oferował sportowych wrażeń, był dość prosty i trwały, idealny do spokojnej jazdy. Wyżej w gamie znalazł się 1.8 16V, nieco dynamiczniejszy. Prawdziwe możliwości pojawiały się dopiero przy silniku 2.0 16V, który występował w kilku odmianach: klasycznej wolnossącej z turbiną oraz nowoczesnej wersji z bezpośrednim wtryskiem. Ta ostatnia była innowacyjna, oferowała świetne osiągi, ale także była wyjątkowo kapryśna. Do jej głównych problemów należały awarie pompy wysokiego ciśnienia, regulatora ciśnienia paliwa oraz zaworu EGR, które skutkowały licznymi usterkami i uniemożliwiały dalszą jazdę. To sprawiło, że silnik ten uznano za nieudany, a Renault wycofało go z oferty już w 2002 roku. Na szczycie oferty benzynowej znajdował się prawdziwy rarytas 3.0 V6 24 zawory, oferujący kulturę pracy, płynność i moc, która naprawdę pasowała do francuskiej limuzyny. Jeśli chodzi o diesle, Laguna drugiej generacji otrzymała dwa silniki wysokoprężne z wtryskiem typu Common Rail. 1.9 dCi, który po kilku poprawkach uchodził za niezły kompromis między osiągami i ekonomią, niemniej w początkowych latach modelu pojawiły się problemy związane z zalecaną przez producenta wymianą oleju co 30 tysięcy kilometrów, co okazało się zbyt długim interwałem. Pomimo tych trudności silnik 1.9 dCi uchodził za solidną jednostkę. 2.2 dCi zdobył złą sławę przez awarię turbosprężarki, problemy z głowicą oraz układem wtryskowym, a także częste przypadki obrócenia panewek. Dodatkowo silnik zmagał się z usterkami związanymi z dwumasowym sprzęgłem i osprzętem silnika, co często kończyło się kosztownymi naprawami. Dodatkowo samochód zmagał się również z problemami z elektroniką, które dotyczyły awarii paneli klimatyzacji, kłopotów z kartą w systemie hands-free oraz usterek czujników ciśnienia w oponach, co dodawało kolejnych zmartwień właścicielom.
Laguna II była nie tylko nowocześnie stylizowanym autem klasy średniej z ambicjami segmentu premium, ale także wyróżniała się wysokim poziomem bezpieczeństwa. Była pierwszym samochodem oferowanym w Europie, który zdobył maksymalne 5 gwiazdek w testach zderzeniowych Euro NCAP. Na pokładzie znalazło się aż 6 poduszek powietrznych systemu ESP, wzmocniona struktura nadwozia oraz liczne rozwiązania z zakresu aktywnego i pasywnego bezpieczeństwa, co czyniło ją jednym z najbezpieczniejszych aut w swojej klasie. W 2005 roku Renault postanowiło wyciągnąć wnioski ze swoich błędów i zaproponowało Lagunę 2 w zmodernizowanej wersji. 2 lata później weszła do produkcji zupełnie nowa trzecia generacja, ale to już historia na inny odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze wspomnienia z Laguną 2, a my widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Parking Polska. Cześć!